Siema. To jest moje pytanie do was w tym odcinku. Chcę się was zapytać, czy mam kontynuować ten kanał, czy nagrywać na Piotreczek 4. Czy jest po prostu olać ten kanał i nagrywać na Piotreczek 4, bo ja zapomniałem hasło, jakie ma ten kanał, więc po prostu nie mam jak nagrywać programem na kompa. A jakbym nagrywał tylko na Piotreczek 4, byłoby o wiele więcej filmów, bo ja mam ciężko, bo się ciężko skupiać na dwóch kanałach i staram się wymyślić coś, to nie mogę nic wymyślić. A tak wszystko bym nagrywał na Piotreczek 4, byłoby o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, jeszcze o wiele więcej filmów. I możliwe w końcu byłby jakiś programik do nagrywania i bym w pełnej jakości już ekran komputerowy. Więc możliwe, że no, ale to są nikłe szanse, pamiętajcie. Ale było razy więcej filmów, więc to jest to wasze właśnie pytanie, papa.